Witam serdecznie na kolejnym gniocie. Dzisiaj zapowiadali, że będzie 20 stopni. Myślę sobie, to się trochę porobi, jak taka ładna pogoda. Wstaję rano oporządzić, a tu 4 czy 5 stopni, deszcz i wiatr. I teraz jest już po południu, bo czekałem, aż deszcz przestanie padać. A tu mamy teraz z 8 stopni. Co zrobić? Ale jak jest już po południu, przynajmniej deszcz przestał padać. Ała, Edziu, uważaj trochę. Idź tam do łatki, poleć sobie pod skrzynkę. A wychodźcie na zielonkę i bocianek leci. Dzisiaj miałem ambitny plan ugotować kaszę dla kur. Wczoraj kupiłem, promocja w Biedronce jest, jak ktoś zainteresowany, 3 kilo w cenie 2 kilo, zawsze trochę taniej. Tylko muszę drewno wziąć z drewutni, bo tak to wszystko mokre. O, krzywulec tutaj chodzi. A propos tej kaszy pewnie was zastanawia, przynajmniej niektórych, mój guz na głowie, no to tą kaszę przywiozłem wczoraj w nocy. Wypakowywałem z bagażnika, jak bagażnik zamykałem, to prosto sobie w głowę go zamknąłem. Jeszcze nim trzeba tak lepiej trzasnąć, żeby te światełko zgasło w środku, bo inaczej nie chce zgasnąć. I tak o, i się zrobiłem guza. Co zrobić? Dobra. Tutaj wszyscy są zdrowi. Jest ten maluch, a ten kulawy to już chyba nie kuleje. Tu jest on. Ja, już prawie nic nie widać, żeby coś mówiło. Wszystko macie? Wszystko macie. No i dobra, robimy, biorę drewno suche, bo tak to mokre. To patyków nie przyniosę dzisiaj. Jakiegoś tam kanka się potnie na drobne i się rozpali. Może zdąży się ugotować. Perełka, a co ty tu robisz? Perełka noc była w domu. Rano tylko drzwi otworzyłem. Jak szedłem oporządzać, to wyleciała. I się zdziwiłem, bo zawsze przychodziła, jak robię sobie kawę, bo liczy, że trochę mleka dostanie. A ona nie przyszła, ale deszcz lał. To tutaj się zabunkrowała. No w słomie to pewnie ciepło. Dobra, patyki wzięte. Lecimy rozpalić. Popiół wyjąłem z piecyka, bo już najwyższa pora. To tu im wysypię, jakby chciały się potarzać, a tutaj żeby nie mokło, bo tu wszędzie o kałuże. Ale tu dziurę wykopał ktoś. Albo Edziu, albo kury. No nie wiem, zobaczymy. Trochę grube te patyki jak na rozpałkę. Zobaczymy, czy to pójdzie, ale jest sucha brzuska. Sucha brzuska to jest dobra na rozpalanie. Dobra, tutaj przymknę. Niech idzie dym kominem, niech się rozpali, to zrobimy. Dzisiaj jest plan zrobić kaszę z czosnkiem. Trochę marchewki mam dla królików, to im damy. Brzydka pogoda, wy to przynajmniej po dworzu nie musicie chodzić. Chociaż pewnie byście wolały chodzić po dworzu, a nie całą dobę w tej klatce. Szczególnie jak wybieg macie zajęty. To nawet raz na jakiś czas teraz nie wyjdziecie. Ale pogoda nie dopisuje, proszę. O, siano całe zjadły. Coś dużo siana teraz jedzą. Wcześniej jadły mniej.
Apetyty się zmieniają, może tak na zimę. Świeże sianko dołożone, paczka mi przyszła z paszą dla was. To wam potem dam trochę. Tej paszy to tak dostają co któryś dzień, też nie codziennie. Taką dosyć urozmaiconą dietę staram im się robić. O takiego czegoś parę paczek sobie zamówiłem, niby z 50 gram na osobnika dziennie trzeba dawać. Skład ma nawet fajny, strasznie małe literki tylko, a ja tak za dobrze nie widzę, ale coś tam doczytałem, że dużo różnych warzyw, ziół i tak dalej. Zaraz zobaczymy, czy im to smakuje. Bardzo ładnie mi się to otworzyło, ale na szczęście za dużo się nie wysypało. Trochę tak na spróbowanie masz na razie. Zobaczymy, czy ci to będzie podchodziło. Tobie też to ma... O, dobra. Starczy, żeby nie było za dużo. Smacznego. Potem zajrzę, czy wam to smakuje, a resztę odłożę na później. Łatka to nawet zostawiła marchewkę i to zaczęła chrupać. A czarny dalej chrupie marchewkę. Może potem tamto zje. Jeszcze taki worek zamówiłem, 10 kilo. Królik premium. I tak patrzę ten skład, niby niezły, niby taki naturalny, tam kukurydzy, jęczmienia, makuch z nasion rzepaku, wywar zbożowy suszony, coś tam, coś tam. Ale patrzcie, co tu znalazłem. Ten produkt zawiera zmodyfikowaną genetycznie soję. To nie wiem, czy to dobrze. Jak ktoś się zna, to może mi powiedzieć, ale to jest chyba te takie to mówią GMO czy coś. No dobra, ten worek to zjedzą, a następny to już jakiś inny chyba wybiorę. Mimo że spore, ale suche, to się rozpala. Myślę, że się zagotuje dosyć szybko, za dużo wody tu nie ma. Nie ma. I już woda się robi gorąca, to się zrobi. I trochę kaszy dam kurczakom na surowo, ale niewielką porcję. Niewielką porcję, bo nie dostawały wcześniej, tak żeby pomału im wprowadzać. Już chciałem powiedzieć, że nie wiem, o co chodzi, tutaj jajek nie ma od paru dni, ale jest dzisiaj jedno. Na razie je zostawię, może jeszcze jakaś kurka się przekona, może ta czeka na swoją kolejkę, tylko ja jej tu przeszkadzam. Edziu, Edziu, chodź! Edziu! Zaraz te jajko zjesz i co tam będzie? Wczoraj byłem w Biedronce, bo tu koło mnie nie ma, brata odwoziłem na dworzec, to po drodze była. I te pasztety kupiłem, to perełka je lubi, to zajada, tylko uszy się jej trzęsą. Się zastanawiacie, czemu tu tyle styropianu narozwalane? Z bratem wczoraj szafkę złożyliśmy, jeszcze nie posprzątałem. Dzisiaj też pewnie nie posprzątam, bo zaraz na nockę do roboty lecę. No to tam trochę poleżą, nic im nie będzie. Ale szafeczka elegancka, będzie więcej szafek, w których można mieć bałagan. Trzeba się brać za robotę, póki jest czas, bo ja tu gadam, gadam, się kręcę, a deski mi mokną, jeszcze się nie będą do niczego nadawały, mam wkrętaczkę, muszę to rozmontować wszystko i pochować do drewutni, żeby mi nie mokło. I plan jest taki, żeby systematycznie robić tu porządek, bo ktoś mi doradził, Że tutaj jak mi tak ciągle śmieci wychodzą, są takie fajne, to się nazywa glebogryzarka separacyjna do ciągnika podpinane i że jakby mi tutaj on pojeździł, to odsieje mi te gruz, kamienie, tam jakieś korzenie, te całe dziadostwo, tylko nie może być za duże, te większe rzeczy wszystkie muszę przebrać. To może bym zamówił, już sprawdzałem, jest parę firm, które tam się deklarują, że tutaj dojeżdżają. Te ceny nie są jakieś kosmiczne, jakby mi tak tu przejechało i przesiało tą ziemię, to by była bajka, to na przyszły rok można myśleć coś bardziej zielono tutaj porobić, tu pewnie za długo się nic nie utrzyma, ale może i trochę krzaków, trochę trawy by posiał, jakieś kończyny, może chociaż część by się trochę na jakiś czas zakorzeniła. Dobra, no to dobra, ja to rozkręcam, chowam i tu pomału, pomału trzeba będzie wszystko chować, ustawiać tak jak trzeba, żeby tutaj było już pusto i wtedy będzie można zamówić taki sprzęt. Trochę się zeszło, ale poszło, robota zrobiona. Teraz to gdzieś sensownie poukładać w drewutni, żeby tam potem nie szukać. Co do jednej śrubki rozebrane. Odzysk nie jest zły, nawet taka fajna zasówka mi się trafiła. Nawet działa. Może by mi przypasowała do tego. Do furtki, zaraz wam pokażę, o co chodzi. Tylko żeby tu jakieś takie pojedyncze wkręty nie zostały, bo to szkoda. O, jeszcze taka blaszka, dobra. Gotowe, ale taka robota to całkiem przyjemna. No zwykle rozbieranie jest przyjemniejsze. Dobra, tutaj nasypałem tej kaszy, resztkę ryżu, bo jeszcze było tam z 10 minut już się podgotowuje. No już można nawet to przykrywkę zdjąć, bo tutaj widzę się ładnie zrobiło, żeby to nie przylegało do tego. Nie, z grubsza nie przylega do dna. No to za moment trzeba ściągać, widzę. Albo nawet i już, bo to się zaraz poprzypala. Odlałem do wiaderka, niedługo będę im szykował. Ciut zimnej wody dolałem, ale tamtej nie wylewałem. Tu jeszcze przyjdzie śruta i coś tam jeszcze. To zgęstnieje, tylko im to gdzieś schowam, żeby im przestygło. A tu skoro już tak mam luks, rozbuchany piecyk, ładnie się pali, bo nawet nie dymi, to wrzuciłem jeszcze ziemniaki z marchewką, to najwyżej na jutro będą, tylko włożę to do miski zimną wodą, że niech przestygnie. I tak się studzi. W misce zimna woda, a przykryłem tak na sztukę konewką, żeby kury do środka nie wskakiwały, bo się pchają i się parzą. Uważajcie na piecyk, bo on jest gorący. Dla maluchów trochę kaszy odsypałem. Zaraz im nasypię. Czemu dla nich surowa? Nie wiem, ja się nie znam, ale wyczytałem, że małym lepiej dawać surową. Jak ktoś ma pojęcie, czy to prawda, czy nieprawda, To niech da znać, bo różnie to wiecie, w internetach piszą. Tu wam trochę dosypię do tego. Dobra, i resztę tym drugim. Pierwszy raz to małe porcje. Teraz tym dzikusom. O, biała już takiej paniki niesie jak wchodzę. Może się trochę oswoiła. Tu mają trochę śruty, to do tego im dosypię. Zobaczę, jak to będzie znikało, czy będzie zostawało. Jak tam maluchy się po tym mają, to będę im dawał częściej jakby co. Częstuj się, biała. Już tak nie krzycz na mnie. No już tak nie krzyczy. Coraz lepiej cywilizuje się. No już ponad miesiąc minął, jak wróciła z pisklakami. To może się w końcu trochę oswoi. Nawet mały kartonik lepszy od każdego innego posłania, nie perełka? Ja nie wiem, jak oni na dzisiaj 20 stopni zapowiadali, bo na dworze jest 9, a dzisiaj najcieplejszy moment dnia, a tu biega ekipa, krzywulec jest. Tutaj niech sobie kasza stygnie, ziemniaki się gotują, a ja lecę to pochowam, bo zaraz nie zdążę, do roboty się trzeba zbierać niedługo. Sprzątnięte, tym razem nawet wyjątkowo to jako tako ułożyłem, a nie rzuciłem na styrtę. Jak to ja mam w zwyczaju robić. Pisklaki tutaj sobie zrobiły takie schodki i latają po dachu. I lecą tam, zeskakują, a potem robią następne kółko i taką mają rozrywkę. Taki bieg z przeszkodami. A tutaj no trochę lepiej. Do ideału to jeszcze bardzo daleko, ale małymi krokami dojdziemy do celu. Następne to z tymi paletami trzeba będzie zrobić porządek. Potem przęsła, które mi zostały, tu są ze dwa takie podniszczone, tam są ze 3 czy 4 takie trochę lepsze. To się to wyniesie, te siatki pomału gdzieś na złom. Tą kufę to weźmie sąsiad, ale to na spokojnie, tam pewnie za parę dni, może za tydzień i w tym tygodniu już te drzewo ma mi tu zniknąć, bo to nie moje, tylko ktoś tam na przechowanie zostawił, bo nie miał miejsca u siebie na podwórku i już ma zabrać w końcu, bo też już mi to trochę zawadza. No i pomału będziemy tutaj robić porządek, wszystko stąd musi wyjechać kompletnie i wtedy będziemy myśleć o tym. Jak się ta maszyna nazywa? No ta separacyjna, glebogryzarka, o, separacyjna. Może jakaś firma się zdecyduje tutaj to zrobić za jakieś pieniądze nieogromne, to może by było mnie stać, to by się poprawiło, bo tutaj niestety jest tak, że co kury przegrzebią, to wychodzą śmieci cały czas. Najróżniejsze jakieś, o, talerzyki, nie talerzyki. Ja tutaj to już wywiozłem z samego tego kawałka chyba z 5 czy 6 tych kontenerów takich na kółkach śmieci i dalej wychodzą. Może jakby taka glebogryzarka przejechała, to by się sytuacja trochę poprawiła. Kasza w końcu się ostudziła. Tutaj mam przygotowany ostropest i czosnek mielony. Miałem taki czosnek w płatkach, ale mi się niestety już skończył. To dzisiaj dostaną trochę mielonego do tego. Dobra. Jeszcze im zakryję, bo skoczę po śrutę im tu dosypię. Dosypiemy do tego taką czubatą Tą miarkę śruty. Trochę to wymieszamy. Tym do gniecenia ziemniaków. To dosyć dobrze idzie. I zaraz można im nasypywać. Zobaczymy, czy będzie im smakowało, ale myślę, że powinno. I to już niestety wszystko w dzisiejszym gniocie, bo ja się muszę zbierać do roboty na nockę. Jeszcze to poskładać, wrzucić. Pewnie wrzucę w tej trochę słabszej jakości, za co przepraszam, to głównie widać na telewizorach, jak się ogląda, bo tak jak patrzyłem na telefonie czy komputerze, to nie ma wielkiej różnicy, ale na dużym telewizorze, no to już trochę widać, że jakość gorsza, no niestety nie zdążę złożyć w lepszej, znaczy złożyć to bym jeszcze zdążył, ale nie zdąży się wrzucić, bo tutaj internet za prędki to nie jest, mimo tej anteny, która i tak poprawiła bardzo wyniki. Dobra, na dzisiaj to wszystko, ja się z wami żegnam. Zobaczcie teraz, jak tylko skończę gadać pierwsze 5 sekund, to zobaczycie dlaczego. Mimo iż mieszkam w środku lasu, nie mam problemu z robactwem, komarami i tak dalej. Edziu tu się bardzo lubi, ja chcę się pokazać na sam koniec wam. Edziu, pozdrów widzów, jutro jest niedziela, to będzie spacer i trochę pogadamy. To Edziu będziesz miał swojego gniota, gdzie będziesz głównym aktorem, a ja się z wami żegnam. Do zobaczenia jutro. Na razie, cześć.